Hallo, hallo! Może powtórzymy niemiecki? Das ist machbar. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy o godzinach i o przebiegu dnia. Zacznijmy od godzin. Żeby zapytać o godzinę, możemy się posłużyć takimi dwoma zdaniami. Na przykład, wie viel Uhr ist es? Co dosłownie oznacza... Ile godzin jest? Wie viel Uhr ist es? Możemy też powiedzieć Wie spät ist es? Czyli jak późno jest dosłownie. Także możesz użyć jednego albo drugiego. Wie viel Uhr ist es? Albo Wie spät ist es? Żeby podać godzinę, zaczniemy od Es ist. Es ist, czyli jest. I możemy na przykład powiedzieć Es ist ein Uhr. I tutaj um, trzeba zwrócić uwagę na to, że akurat przy jedynce nie ma tego s. Nie powiemy eins, tylko ein. S ist ein Uhr, czyli jest pierwsza godzina dosłownie. Jeżeli chcemy powiedzieć, że jest siódma godzina, powiemy s ist sieben Uhr. Tak po prostu. Jeżeli chcemy dorzucić do pełnej godziny również minuty, powiemy na przykład s ist sieben Uhr fünfzehn. Czyli jest 7:15. Es jest 7:15. Jeśli chcemy na przykład powiedzieć, że jest 8:20, powiemy es jest 8:20. Ja! To jest taki formalny sposób wyrażania godzin. Tak jak właśnie 7.15, 7.35, 8.20. Ale możemy również tak nieformalnie powiedzieć o godzinach. Możemy tak potocznie się wyrazić, czyli na przykład powiedzieć, że jest za 5.07, pięć 5 pięć po 7.00 na przykład. I do tego potrzebne nam są słówka takie jak for, czyli przed, nach, po. I możemy na przykład powiedzieć, es ist 5 vor sieben. Czyli jest 5 przed 7 dosłownie. S jest 5 for 7, czyli za 5, 7. 5 przed 7. Jeżeli chcemy powiedzieć, że jest po, no to powiemy na przykład S jest cyn nach 8. Jest 10 po 8. S jest cyn nach 8. Jeżeli chcemy na przykład powiedzieć, że jest w pół do 11, to możemy powiedzieć oczywiście, że jest 10.30, czyli w, w taki sposób oficjalny, formalny, Es ist zehn u dreißig, czyli jest dziesiąta Ale możemy powiedzieć, że jest w pół do 11, czyli es ist halb elf. I to halb oznacza w pół do. Es ist halb elf. Jest w pół do 11. Es ist halb zwölf. Jest w pół do dwunastej. Jeśli chcemy powiedzieć na przykład, że jest za kwadrans dziesiąta, to musimy użyć słówka viertel, kwadrans i możemy powiedzieć Es ist viertel vor zehn, czyli jest kwadrans przed dziesiątą, dosłownie, czyli jest za kwadrans dziesiąta. Jeśli chcemy powiedzieć, że jest kwadrans po dziesiątej, to powiemy es ist viertel nach zehn. Es ist nach zehn. Jeśli chcemy powiedzieć, na przykład o godzinie którejś tam, czyli o ósmej, o dziewiątej, to powiemy um acht Uhr, um neun Uhr, czyli Um będzie oznaczało o. I możemy powiedzieć na przykład Der Unterricht beginnt um 8 Uhr. Czyli lekcja zaczyna się o ósmej. Der Unterricht beginnt um 8 Uhr. Przejdźmy zatem do przebiegu dnia. Jeśli chcemy powiedzieć, wstaje o 6, będziemy potrzebować czasownika aufstehen, czyli wstawać. Jest to czasownik rozdzielnie złożony. Jego przedrostek auf będzie lądował na końcu zdania. I będzie wyglądało to tak. Ich stehe um sechs Uhr auf. Czyli wstaję o szóstej. Ich stehe um sechs Uhr auf. Pamiętamy, że czasownik musi być na drugim miejscu, a w przypadku takiego czasownika rozdzielnie złożonego, ten jego przedrostek trafia na koniec zdania. Ich stehe um sechs Uhr auf. Ich gehe um sechs u dreißig ins Bad. Ich gehe um sechs Uhr dreißig ins Bad. Pamiętajmy, że w takim prostym zdaniu czasownik jest na drugim miejscu i tego musimy pilnować. Ich gehe um sechs Uhr dreißig ins Bad. Zacznijmy teraz zdanie od godziny, czyli na przykład o siódmej jem śniadanie. Um sieben Uhr esse ich Frühstück. Um sieben Uhr ese ich fryszczyk i widzimy, że czasownik jest nadal na miejscu drugim. Na pierwszym miejscu pojawiła się godzina, na drugim jest czasownik, a później mamy osobę i resztę zdania. Ja. Zróbmy podobne zdanie. Um sieben u dreißig fahre ich zur Schule. Um sieben Uhr dreißig fahre ich zur Schule. Czyli o siódmej trzydzieści jadę do szkoły. Możemy też powiedzieć o wpół do ósmej, czyli um halb acht Fahre ich co szulę. Pamiętamy, czasownik na drugim miejscu. Myślę, że zdanie: Mam dzisiaj 7 lekcji. też się przyda. Ich habe heute 7 stunden unterricht. Ich habe heute 7 stunden unterricht. Czyli ja mam dzisiaj 7 godzin lekcji dosłownie. Ich habe heute 7 stunden unterricht. Ja mam dzisiaj 7 godzin lekcji. Jadę o wpół do czwartej do domu. Ich fahre um halb 4 nach Hause. Ich fahre um halb 4 nach Hause. Albo możemy też powiedzieć: ich fahre um 15.30 Uhr nach Hause. Czyli jadę o 15.30 do domu. Zróbmy zdanie znowu zaczynające się od godziny, czyli na przykład um 17 Uhr mache ich meine Hausaufgaben. Um 17 uur mache ich meine Hausaufgaben. Czyli o 17 robię moje zadanie domowe. Moje zadania domowe. Ja. Um 17 uur mache ich meine Hausaufgaben. No i powiedzmy, że chodzimy o 23. spać. Ich gehe um 23 uur schlafen. Czyli idę o 23 spać. Ich gehe um 23 uur schlafen. A jeśli chcesz zadać pytanie, na przykład do takiego zdania, o której wstajesz, no to y, zaczniemy od y, takiego sformułowania o której, czyli um wie u czasownik na drugim miejscu, czy du auf? Um wie fil, u du auf? O której wstajesz? I tutaj to auf też idzie na koniec, ponieważ to jest ten przedrostek od czasownika rozdzielnie złożonego, który trafia na koniec zdania. Um wie viel Uhr stehst du auf? Zamiast um wie viel Uhr możemy też użyć takiego bardziej ogólnego sformułowania, czyli wann, dosłownie kiedy, czyli wann stehst du auf? Kiedy wstajesz? Um wie viel Uhr stehst du auf? No to o której godzinie wstajesz, a wann stehst du auf? Kiedy wstajesz. Weźmy jeszcze jedno zdanie dla przykładu. Um wie viel Uhr fährst du zur Schule? O której godzinie jedziesz do szkoły? Um wie viel Uhr Du zur Schule. O której godzinie jedziesz ty do szkoły? Um wie viel Uhr Du zur Schule. Ja! Mam nadzieję, że teraz wszystko jasne i potrafisz opisać swój dzień i powiedzieć, o której godzinie co robisz. Dankeschön, das ist alles für heute. Jeśli chcesz poćwiczyć, zobaczyć film jeszcze raz, to śmiało przewin. Tschüss, bis zum nächsten Mal.